Wish I could get through to you, don't know what to do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you
Dobranoc, ja idę spać.
have no tell.
Eja, jest dzisiaj kolejny dzień, a my jedziemy dzisiaj na kolejną wycieczkę. No bo idziemy na narty i w góry tak sobie pochodzić. A zobaczcie, jaki piękny widok.
Nawet taki zamek widać, nie?
No, jest bardzo ładnie.
Juhu!
It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep.
Tak. Nadia, gdzie idziesz?
Na błędne skały.
Maszeruj.
A nie mylne?
Mylna to ty jesteś.
You're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I
Wow!
feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though.
Jak jesteście na jakichś wycieczkach w górach albo coś, to polecam wam frupy. Frupy są bardzo dobre.
To są takie batoniki owocowe, liofilizowane, prawda?
Tak. Mhm.
Owoce,
Mega dobre.
Ja teraz mam o wiśniowym smaku.
pychotka i zdrowotka.
Tak.
Ja mega polecam, ja lubię. Liofilizowane owoce, pyszne.
Zobaczcie, ile śniegu.
No.
Nadia zaraz będzie za bałwana robiła. Nie? Wow, wow, wow.
To my face, say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, oh yeah, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, oh yeah, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, yeah, yeah, yeah. Running back through my mind.
Zobaczcie pieska!
Ciekawe, czy szczeka.
<laughs> Raczej nie. Chodźcie na labirynt skalny. Najpierw. No. To jest właśnie labirynt skały.
Skalny.
Skalny, o.
I jest mega, mega trudno, bo jest ślizgo. Tu też nie można wchodzić.
I can't sleep when you're not talking to me.
My. Tutaj najważniejsze, żeby nie spaść, bo jak spadniesz, to cię będzie bolała głowa.
Oj.
On. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Just say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my
To lepiej są do góry. Myślicie, że tu można wchodzić?
Fajnie, co?
No. Chodźcie, chodźcie. Uwaga, bo tu ślizgo jest. Nie wydaje się, ale ślizgo jest.
Back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, oh yeah, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, oh yeah, yeah. Oh, running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong, yeah, yeah, yeah.
O.
Na pewno tu można iść?
No. <laughs> Fajnie, nie?
Mhm. Wow! Co się stało?
Co?
Dawno chyba tu nikt nie był. Czy jest droga do wyjścia w ogóle?
No to jest labirynt, przez to się tak nazywa.
I co, to jest koniec?
Tu.
A, myślałam, że tam.
Tu jest taki lejek, widzisz?
Ale fajne, patrzcie to.
No. Co się za...
Dam, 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 dam. A, myślałam, że to będzie gorzej.
Wąsko?
Tylko nie wiem, czy wy się przeciśniecie.
O matko święta. Powoli, Nadusia. <laughs> Ale jazda. O mater tio.
Tutaj mamy znak, że już ktoś tu był.
Ała. <laughs> Ale jazda. Uwaga, bo ślisko.
Idziemy, idziemy za mną.
Naćka, uśmiechnij się, pokaż się. Fajnie jest?
Fajnie. I teraz nie ma przejścia i idziemy z powrotem, nie na żart. Nie zginęła to babcia z Nikola?
Ale jazda.
Siódmy, idziemy tam. Zapraszam, zapraszam. To jest właśnie najsatysfakcjon pomieszczenia.
Zobaczcie to. Jakbyśmy jak w jakimś wąwozie szli, co?
No. Gorzej jakby to się zawaliło. Jezu, jak to
O matko święta.
No chodźcie, chodźcie. Super.
<laughs> Moje kolana.
Idziemy, idziemy. Dobrze.
Nadzieja, trzymaj się.
Dobrze, chodźcie.
O kurde.
Łania.
Już? Dałeś radę?
Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face.